Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Tak, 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 dobrze widzicie, tego zestawu do tej pory na moim kanale nie było, choć nie wiem jakim cudem. Przed wami trójkołowiec Emmeta. 174 elementy, 70 zł katalogowo i premiera w roku 2019, a zestaw wygląda tak. Mamy trójkołowiec, którym porusza się Emmet, mamy też taką stację do tankowania tego trójkołowca i mamy też przybysza z planety Duplo, który jak jeden z wielu chciał po prostu zeżreć wszystko, co się znajdowało w uniwersum LEGO Przygody. No, to chyba powiedziałem wam najważniejsze rzeczy, więc możemy rozbebeszyć pudło i zobaczyć, czy ten zestaw po tych kilku latach od premiery nadal daje radę. Klasycznie pionowe pudełko, to pokażę Wam je w poziomie. No i jeśli chodzi o pojazd, jest dość specyficzny, jak wiele pomysłów Emmeta. No i tak jak mówiłem wcześniej, mamy tutaj też taką stację, która przy okazji jest stojakiem i mamy również najeźdźcę z planety Duplo, a tam w tle widać Apokalipsburg. Myślę, że mokry sen wielu fanów LEGO dzisiaj, kiedy ten zestaw kosmicznie wręcz podrożał. I ja szczerze mówiąc żałuję, że go nie kupiłem, kiedy był dostępny i kiedy kosztował relatywnie niedużo. W środku znajdziemy niewielki arkusz naklejek. Mamy tutaj tych naklejek 8 sztuk. Mamy też dwa worki z klockami oraz niewielką instrukcję, no ale sam zestaw też raczej nie jest dużych gabarytów. I ja w takim razie zaraz te dwa worki zamienię w to, co widzimy na okładce i zobaczymy, jak ten trójkołowiec się prezentuje. Ten zestaw jest naprawdę pocieszny, natomiast zanim przejdę do trójkołowca Emmeta, najpierw zerknijmy sobie na te mniejsze konstrukcje, czyli na przybysza z planety Duplo oraz na ten instrybutor marki Octan. Swoją drogą możemy też zerknąć sobie na tę podstawkę, bo możemy tutaj zamontować trójkołowiec, żeby nie było, że tak rzucam słowa na wiatr, to my go sobie tutaj montujemy, on się blokuje i dzięki temu trzyma się w pionie całkiem nieźle. Mamy tutaj też taki miotacz felg, którymi możemy pokonać przybyszy z planety Duplo, o ile trafimy i o ile rzeczywiście one sprawią im jakiś problem, ale muszę złapać felgę, bo zaraz spadnie mi ze stołu. Ok, no i jeśli chodzi o dwie pozostałe konstrukcje, to tak jak mówiłem wcześniej, tutaj możemy sobie zatankować trójkołowiec, ale jak pewnie zobaczycie, to jest to aparatura naprawdę już lekko zużyta, która lata świetności ma ze sobą, ale jako taki upiększacz terenu wygląda całkiem nieźle i myślę, że w okolicach Apokalipsburga będzie to wyglądało całkiem w porządku. No i na końcu mamy tego demonicznego stwora, czyli najeźdźcę z planety Duplo. Forma zachowana całkiem nieźle. Możemy też sobie tutaj kręcić oczkiem, no bo zobaczcie, jak on hipnotyzuje tą wielką gałą. Zdecydowanie może przerażać, ale tak naprawdę to słodziaki, bo pewnie wiecie, jak ta cała historia się skończyła. No ale dobra, mniejsze elementy omówione, pora zobaczyć, jak wygląda trójkołowiec.
A trójkołowiec robi takie pyr, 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 kiedy Emmet sobie jedzie i w ogóle trójkołowiec w filmie zadebiutował w takiej dość krótkiej scenie, kiedy po prostu Emmet się przemieszczał, no ale zobaczcie, jak to wygląda. Mamy tutaj coś, co powiedziałbym, że było inspirowane Segwayem. Naturalnie z Emmetem podróżuje jego roślinka, no bo on był do niej bardzo mocno przywiązany. Tutaj mamy jeszcze wydech, o i poprawię sobie może te błotniki. No i są trzy koła, które na siebie tak dość luźno opadają i w momencie, kiedy poruszamy pojazdem, no to one wtedy wszystkie naraz się kręcą. Ale skoro już jesteśmy tutaj, to może od razu pokażę Wam minifigurkę Emmeta i przyznam się szczerze, że dość długi czas, bo chyba jakoś od maja nie miałem Emmeta w ręce, bo wtedy kupowałem sobie jakieś zaległe zestawy z LEGO Przygody 2. Zobaczcie, jak Emmet jest tutaj przerażony. Tylko gdybym teraz miał sobie zliczyć minifigurki Emmeta, to pewnie byłoby ich naprawdę dużo i pewnie tylko Owen z Jurassic World mógłby konkurować w mojej kolekcji figurek jednej postaci, ale i tak darzę tego urwisa wielką sympatią. Jeśli chcecie kupić zestaw, który już jest archiwalny, ale jest do kupienia w naprawdę dobrej cenie, to trójkołowiec Emmeta będzie na pewno świetnym wyborem. A jeśli w ogóle przegapiliście LEGO Przygodę 2 w momencie jej premiery, nie kupowaliście wtedy LEGO, no to możecie sięgnąć sobie po głównego bohatera, jego pojazd oraz troszeczkę terenu, no i przede wszystkim jednego z najeźdźców z planety Duplo, bo to oni sprawiali potężne problemy mieszkańcom Apokalipsburga. Zresztą jeśli w ogóle nie wiedzieliście LEGO Przygody 2 czy LEGO Przygody 1, to zapoznajcie się z tymi historiami, bo to naprawdę są świetne animacje. No i liczę na to, że już niedługo dostaniemy kolejne animacje w uniwersum LEGO. A na dzisiaj to tyle. Dzięki, cześć!